To ja, kobieta, żona, matka, strażniczka życia i sumienie świata. Przypominam prawo spódnicy wszystkim capom, fejsiakom, twitosom, politykom, mixgenderom, mundurowym, niewydojonym bykom, eunuchom, filozofom, łapiduchom i wszystkim ufoludom w necie i w alternatywnym świecie. Nie daję mojej zgody na wasze szaleńcze zawody. Nie macie mojej zgody na szatańskie podchody. W życiu nie widziałam tylu debili na jednej gałęzi, co ją w zespół pilili. Spadniecie wszyscy jak śliwki robaczywki do capiej dziury, co zaostrzy na was pazury, gdzie eugeniczna scypionka szybkiego Billa resetuje na debila. Panie prezydencie i ty, co masz kota, zrobicie rząd i uciekniecie stąd na pokładzie ubota? Na cyrografie były chórysy z Blubima i gwiezdne wrota? Koty, kozy, bażanty, drzewa bananowe, tanzańska papaja, a może nawet kamień z księżyca, co ma test na jaja? A w bonusie wirusek, odmiana, martwe dusze. Hej, hej, hej. Znam się na życiu, moje łono zatruliście. Znam się na ziołach, na stosie mnie spaliliście. Mówię prawdę i za nią mnie utopiliście. Dzieciom, co przeze mnie przyszły, głos odebraliście. Prawo spódnicy jest prawem życia. Sięga do głębi matrycy stworzenia i jak nić łączy wszystkie pokolenia. Moja spódnica życia jak tornado wiruje. Niesie życie, daje je, chroni i w sercu miłuje. Matka Ziemia i wszystkie kobiety w spódnicy stoją przy mnie murem. Po raz ostatni was upominamy i krzyczymy chórem. Dokarmiajcie ptaki, one do raju znają drogę. Noście w sercu uśmiech dziecka, bo dzieci wiedzą, co dobre. Pamiętajcie zapach kwiatów, Matka Ziemia go przesyła. Ćwiczcie kardio, ducha człeka, co prawdziwa jest w nim siła.
Obudźcie się, chłopy z chocholego tańca, macie broń w waszych sercach, której boi się szarańcza. Dobądźcie słowa, co tną ostro cienia sprawki. Nie dajcie się sprowokować do siłowej ustawki. Hej, hej, hej. Będą nawozem tej ziemi siły mroku i wszyscy zwiedzeni.